To była blondynka, ten kolor włosów tak słon sprawiła, że miałem wakacje koloru blond.
Randka z blondynką.
Witajcie w kolejnym odcinku Randki z blondynką. Z tej strony
Aneta Filipkowska.
i Marta de Martin. Dziś na pierwszą randkę zaprosiłyśmy naszego redakcyjnego kolegę, Adama Kalinowskiego.
No cześć.
No, randka.
Od razu już by się chciało lecieć. No dobrze, na początek powiedz nam, kim jesteś, skąd pochodzisz, co studiujesz, co w życiu robisz.
O mój Boże. <laughs> Tak nie wyglądają randki, aczkolwiek wczoraj byłem świadkiem w zasadzie randki, która polegała na tym, bo przypadkowo byłem w kawiarni, w której siedziała para, chłopak i dziewczyna i właśnie mniej więcej w tak, taki sposób wyglądała wymiana słów między nimi, że po prostu od lewa do prawa wszystko, wszystko wszystkim się wymieniali, co wiedzieli. No ale dobra, możemy iść tą konwencją. Kim ja jestem? Hmm. Studiuję ekonomię na trzecim roku. Ponadto jestem muzykiem, prowadzę zacną audycję w Radiu Mors, muzyczne rokowanie w czwartki o dwudziestej pierwszej zapraszam. Co jeszcze ominąłem w, w twoich...
Nie, to jest w ogóle fenomen. Student ekonomii.
Tak, to jest człowiek orkiestra. Zaprosiłyśmy ciebie dlatego do studia na naszą randkę.
Zdejm, a ja myślałem, że przez dredy, cholera.
Mm, no nie, dredy też są atrakcyjne, ale w radiu nie widać.
Są prawie blond.
Można na Facebooku znaleźć Adama, to wtedy będziemy podziwiać. I też na stronie twojej i twojego zespołu, prawda?
No to, to są fanpages zwykłe.
Zareklamuj się.
Zespół się nazywa W osiem, czytany jako Wait.
Mhm.
A fanpage się nazywa tak, jak ja się nazywam i to jest tylko zwykły Facebook, na którym już można znaleźć odnośniki wszelakie do YouTube'a i tak dalej.
Każda forma samoreklamy, autopromocji także jest dobra.
Więc zapraszam serdecznie. Czyli dzisiejsze blondynki ewidentnie poleciały na gitarę. Dziękuję bardzo.
<laughs> Koniec.
Nie, Aneta na dredy. Mówiła, że dredy.
Nie, ja na dredy. Nie, Marta leci na, gita- na gitarę, ja lecę na dredy i tak się uzupełniamy.
Aha. Dobra. Sounds legit. Tak kto na ekonomię?
No właśnie, a jak to się da?
No.
To się da w ogóle połączyć te dredy, które nie łączą się z reggae, tylko łączą się z rockowaniem i jeszcze z ekonomią. Jak to jest w ogóle możliwe?
No to jest zabawne, bo dredy to jest w ogóle jakby taki współczynnik ludzi po tej stronie lewej jakby społeczeństwa i wszelakiej jakiejś liberalności. Ja jestem dosyć konserwatywną osobą.
Jesteś, jesteś, tak.
Jestem, jestem, tak.
<laughs>
To się łączy, no cóż, trzeba szukać jakiegoś, wiesz, złotego środka w życiu i czerpać z wszystkiego, co się da.
Ale skąd ten pomysł? Dlaczego dredy, kurcze, a nie po prostu ładne, proste, długie włosy?
<laughs> Nie mam ładnych, prostych, długich włosów.
No to nie wiem, lekko
To krótkie.
Miałem krótkie, lekko kręcone, brzydkie włosy, więc stwierdziłem, że już wolę dredy, a nie chciałem chodzić tak standardowo jak, wiesz, przeciętny facet z krótkimi włosami.
kręcone albo krótkie.
Trzeba się czymś wyróżniać.
Ale nie licząc tych dreadów, masz też medaliki, właśnie tatuaże.
Dziary. Dzisiaj się jeszcze w nie nie ubrałem.
No nie zdążyłeś, bo cię tak bardzo rano ściągnęłyśmy do studia.
Za wcześnie. Mam tylko cztery. No cóż.
Ale na Dredzie miałeś krzyżyk, masz?
No. Tak, mam krzyżyk na dredzie, mam całą gromadę rzeczy wszczepionych w swoje ręce i szyję.
No.
No co, no tam każde coś znaczy, generalnie pełnią funkcję stricte estetyczną, aczkolwiek też mają jakieś przesłanie głębsze czasami. No taki pomysł na siebie, powiedziałbym, wybór estetyczny, który nie jest jakoś tam e, najważniejszy w moim życiu, ale jest też.
Nie, ale potwierdzamy dobry dodatek do Adama, tak?
No wyjątkowy człowiek dzisiaj.
Atrakcyjny taki chłopak.
Ostatnio rozkminiałem, żeby jeszcze okulary sobie kupić, ale stwierdziłem, że soczewki mi wystarczą.
Ale jakie okulary? Takie proste, czy takie kujonki, kurcze jeszcze?
Nie wiem, nie wiem, ta konwencja jeszcze nie została rozwikłana. No jeszcze coś pomyślimy, pomyślimy. Ale zastanowię się, czy w ogóle ten pomysł dojdzie do skutku.
Albo soczewki zmieniające kolor.
O!
A to nosiłem przez miesiąc w liceum.
Albo takie, co tam mają oczy kota, czy tygrysa, czy jakieś.
Tak, kota, albo takie całe czarne te źrenice w ogóle.
To jest straszne.
Wow, weź, dobrze by było.
No to...
Taki mroczny
Obrzydliwe to jest.
To jestem taki mroczny.
ekonomista <laughs> z Sopotu.
Poszedłbym do kościoła, by wszyscy ludzie mnie, wiesz, tam krzyżykiem.
No, w sumie może coś w tym jest.
A chodzę. Ludzie się boją, ale chodzę.
Ciebie się boją, a ty chodzisz do kościoła.
No. No ludzie się boją.
O, no to...
<laughs> No trudno.
No trudno, no, życie.
<laughs>
A powiedz mi, jakkolwiek to zabrzmi, ty jesteś takim człowiekiem ulicy. <laughs> Jakkolwiek to brzmi, no przecież grywasz, tak?
Boże święty. Tak.
I śpiewasz.
Zgadza się. Bardzo, bardzo...
Powiedz mi, skąd to się wzięło? Skąd ten pomysł?
No, fajna koncepcja w ogóle wyjścia i pokazania ludziom swojego, swojej twórczości w sposób niezbyt zorganizowany, dosyć spontaniczny i swobodny w wykonaniu. Czyli bierze się gitarę i idzie się na ulicę Monte Cassino, gdzie jest zakaz gry na gitarze i śpiewania, ewentualnie do Gdyni, gdzie jest prawie całkowite pozwolenie i się gra i ludzie doceniają i tantiemy lecą.
O.
A robisz to bardziej dla zabawy, czy dla pieniędzy?
Znaczy, to jest fakt tego, że, że mam z tego profit materialny, znacznie pomaga mi znaleźć w tym dużą dozę rozrywki.
No, od razu potem.
<laughs>
No.
A pieniądze szczęścia nie dają,
No niby
Znaczy,
podobno.
nie, no niby nie.
nie, to ja nigdy się z czymś takim nie, zgada- nie zgadzałem z tą, z tą kwestią, że pieniądze szczęścia nie dają i tak samo, że wygląd nie świadczy o człowieku. To są dwie dla mnie skrajnie abstrakcyjne tezy, które nie wiem kto, co za ludzie wpajają dzieciom do głowy. No można jakby jakąś tak napomknąć, ale żeby były tematy poświęcone w podstawówce na temat tego, że pieniądze szczęścia nie dają, no dają jednak, nie dają może jakiegoś finalnego szczęścia, ale są potrzebne, więc jak ja sobie pójdę, pogram, zarobię pieniądze i jestem ustatkowany materialnie, no to wtedy jestem szczęśliwy na każdej innej płaszczyźnie, bo mogę robić co chcę. No i to jest jednak duża baza.
A powiedz mi tak z ciekawości, Ile można zarobić w ciągu takiego, nie wiem, jednego wieczoru, jednego popołudnia?
Ja się was nie pytam, ile zarabiacie w pracy radiowca. W ogóle hola hola, pierwsza randka, a ta już o
Bo Aneta by chciała, żebyś...
No wiesz,
hajsie.
No!
ja nie jestem, ja tam do ciemnej wody tak mętnej ja nie wchodzę, także no...
No tak, blondynka. No to niestety, niestety będziesz musiała obejść się smakiem a propos tej informacji.
<laughs> Dobrze. Nie, no bo jestem bardzo ciekawa, bo wiele osób widzę zawsze na ulicach, jak na starówkach, jak grają, śpiewają. No, powiem szczerze, czasami ludzie się zatrzymują, ale po prostu no niech no, nie wrzucają tych pieniędzy.
Ja powiem, że to jest bardzo zależne od tego, ile człowiek się stara i od tego, że jedna osoba może grać przez cały dzień łyski dżemu i zarobić dziesięć razy więcej pieniędzy od ludzi, którzy mają jakiś tam stopień szkoły muzycznej i grają na jakimś instrumencie dużo, dużo lepiej od tamtej osoby.
Mhm.
Więc to jest wszystko zależne od twojego zaangażowania, od repertuaru, jaki się gra, od sposobu, w jaki się gra, od nagłośnienia, jakie się ma, od miejsca, w którym się gra, od pory dnia, od, podejrzewam też, że w jakimś stopniu od wyglądu, bo jakiś przeciętny menel by pewnie mniej zarobił od chłopaka, który by grał trzy akordy na skrzypcach i byłby ubrany we frak. Więc to jest...
Czytaj tam ode mnie oczywiście mniej by zarobił niż... niż... <laughs>
No, ja nie jestem ubrany we frak co najmniej i nie gram na skrzypcach, także powiedziałbym, że odstraszam dużą część jakby publiki swoim graniem, ponieważ bywa to granie mocniejsze rockowe, aczkolwiek też dużo starszych kobiet też mi wrzuca pieniądze i jestem zdziwiony, jak gram jakiś sabaton, gdzie krzyczę, krzyczę na połowę jakiegoś tunelu ulicy, a podchodzi jakaś osiemdziesięcioletnia kobieta i nagle ding!
mm.
Aneta pytała o zarobki na pewno dlatego, że się zastanawia, gdzie byś ją zabrał na randkę.
No, ja nie wątpię.
Gdzie zabierasz swoje dziewczyny na randkę?
Ja mam swoją jedną dziewczynę i robię z nią wiele różnych rzeczy, więc tutaj jestem trochę na lewo, więc jakby co to ci...
Ale my pytamy tylko o randkę. Chyba chodzicie na randki.
No ale randka to jest pojęcie względne wbrew pozorom, bo wiesz, można <laughs> do tego podłączyć zarówno zrobienie kolacji w mieszkaniu, jak i wypad do kina i w zasadzie jakikolwiek wyjście z domu razem.
A najbardziej szalona randka?
No mój Boże, najbardziej szalone.
Taka wow, którą przygotowałeś, taka, że kolana kobietom miękną. Na pewno taką przygotowałeś, jestem pewna.
No, bo ta cisza
Adam.
Co?
jest wymowna tutaj. <laughs>
Boże święty, ja nie mam zielonego pojęcia, co ja mam odpowiedzieć na ten temat. Ja się nie staram jakoś przygotowywać randek, ja jak już w ogóle w jakiś sposób chcę zaimponować kobiecie, to po prostu staram się być na tyle szczerą, otwartą i ciekawą osobą, może trochę mniej konwencjonalną niż każda inna i pokazać jakiś element siebie, który jest trochę bardziej ciekawy i inny niż jakiś standard typu, no, no nie wiem, nie, nie zabrałem żadnej dziewczyny do kina na samym początku znajomości.
Hmm.
Wydaje mi się, to jest tendencyjne, straszne i nie wiem, kto to wybiera, ale już przeciętny spacer, kolacja i pójście w jakieś ciekawe miejsce jest znacznie bardziej atrakcyjną formą. I wydaje mi się, że, że nie wyciągniecie ode mnie żadnego jakiegoś, jakiejś bomby, bo, bo chyba preferuję raczej właśnie jakiś taki spacer w dosyć ciekawe miejsce połączone z jakimś kolejnym ciekawym miejscem i rozmawianie na jakiś ciekawy temat.
Ale prezenty takie od serca to chyba robisz, co?
Mm.
Swojej dziewczynie.
Tak, moja dziewczyna dostała na przykład na swoją urodziny w lipcu ode mnie swój portret narysowany przeze mnie, bo też się takimi rzeczami zajmuję czasami.
No właśnie, czyli oprócz śpiewania, studiowania, grania na gitarze, no to jeszcze rysujesz.
Tak, rysuję, aczkolwiek bardzo amatorsko i dla stricte swojej przyjemności, jakichś spełniania swoich zachcianek, typu właśnie zrobienie komuś prezentu.
Twoja dziewczyna to brunetka, wiemy, udało nam się zebrać takie
<laughs>
Mhm.
informacje.
Także sorry dziewczyny, <laughs> nie tym razem.
No właśnie, dobra.
Masz coś do blondynek?
Powiedział, powiedziałbym, że nawet nigdy bezpośrednio mnie nie zapytała, ile zarobiłem, także no.
Nie, no teraz wychodzę oczywiście na jakąś materialistkę, to jest po prostu skandal, no ja w życiu.
<laughs> My się, my się z Anetą znamy już jakieś ładne dziesięć lat, także ja od zawsze wiedziałem.
Tak.
<laughs>
I nigdy o to nie pytała, nie? I nagle jej się wzięło.
Nie, ale no to nie możesz powiedzieć, że od razu pytam cię o to, ile zarabiasz, bo przez ostatnie dziesięć lat nie zapytałam.
Tak, najpierw... Zgadza się, zgadza się. No to, to jest przypadek i wydaje mi się.
A dziesięć lat w sobie to pytanie, rozumiesz, tak, tłamsiła i w końcu jej się ulało.
No. No, ja czekałam na to.
Dobra, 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 będę to teraz traktował z trochę innej pers- perspektywy.
Ulżyło mi, nie powiem. Dobra, dziękuję. A co robisz w tej swojej audycji, bo słuchacze może jeszcze nie wiedzą niektórzy nasi.
<laughs> Myślałem, że ty powiesz, że nie, bo ja jeszcze w sumie od roku nie słuchałam.
<laughs> No, nie chciałam tego powiedzieć.
Nie, Aneta słucha co wieczór. Na podcastach męczy i słucha
Nie. A, o,
Mm.
twojego głosu.
mm, mniam. No to co ja robię w swojej audycji? Puszczam muzyczne rokowanie, czyli wszelaką muzykę rockową od lewa do prawa. Od heavy metalu do punk rocka i do pop rocka. Czyli wszystko ciekawe, różne, poprzedzone jakimś relatywnie ciekawym komentarzem. Zapraszam serdecznie. Adam Kalinowski. <laughs>
Wiedziałam, że tak przedstawi.
<laughs> Od razu.
A poza tym jeszcze jingle nagrywam w naszym radiu.
Właśnie, chciałam o tym wspomnieć. Adaś jest właśnie też współautorem naszego dżingla.
No, powiedziałbym, że autorem e, wykonawczym.
Adasiu, możesz... No dobrze.
<laughs>
<laughs> Możesz jeszcze raz przytoczyć frazę, którą wypowiadasz, tak z taką...
Hmm.
Mm.
Randka z blondynką.
No, świetnie po prostu. To sobie muszę nagrać i przed snem słuchać.
No, fajna sprawa w zasadzie.
Czemu z blondynką? Z dwoma blondynkami.
No, no.
Popatrz na nas. Dlaczego? Zgadnij, Adam. Domyśl się.
Z dwoma blondynkami.
No, niby taki inteligentny, no.
Jakby to kobieta powiedziała.
Tak,
Z dwoma blondynkami,
Domyśl.
domyśl się.
które po, ponadto mają jeszcze odrosty czarne i to jest w ogóle jakiś pic na wodę fotomontaż.
Nieprawda, nie, o nie, ja nie mam czarnych odrostów, ja się nie zgadzam z tym, od zawsze byłam blondynką, tylko nie tak jasną. No.
Ja też. Dokładnie tak samo.
No to tak jakbym ja się teraz na taki blond jak wy macie przefarbował i twierdził, że jestem Aryjczykiem.
To była blondynka, ten kolor włosów tak słodki sprawiła, że miałem wakacje koloru blond.
Randka z blondynką.
Skoro przyszedłeś do blondynek, do
Farbowanych.
Do blondynek.
blondynek, to może znasz jakiś kawał o blondynkach, ale taki, żebyśmy cię zaraz za drzwi nie wyrzuciły.
Tak.
Mm, znam o kobietach.
Ale blondynka?
Blondynkach.
W sumie można też o blondynkach to powiedzieć, bo to jest bardzo takie charakterystyczne dla tej e, strony e, ubarwienia.
No, <laughs> ja nie, nie rozumiem aluzji w ogóle.
<laughs> No, ja też nie, bo kompletnie zamysł tej audycji nie był, nie wskazywał na jakikolwiek przymiot y, kobiet z jasnymi włosami. Jak ten kawał leciał? Ym, wiecie, dlaczego blondynki y, perfumują się i malują?
Chcą wyglądać jeszcze piękniej?
Nie, bo są brzydkie i śmierdzą.
Adam, nie.
Nie, nie.
No, to jest taki sztandarowy kawał, który w zasadzie jest o wszystkich kobietach, no ale cóż, no.
Ja mam jeden kawał, który myślę, może ci się spodoba.
Listen.
Blondynka do męża. Kochanie, jakiś złodziej właśnie ukradł nam samochód. Mąż na to. Zapamiętałaś jego twarz? A ona mu odpowiada. Nie, ale spisałam numer rejestracyjny. No.
Podumck. <laughs> Nie, no to, to jest taki kawał, który można przy rodzicach opowiadać i powiedziałbym, że wujkowie się zaczną śmiać solidnie.
<laughs> Dokładnie. No tak, no. Mm, tacy po sześćdziesiątce, nie?
A, <laughs> tak, no.
No.
Ale cóż, większość kawałów takich niestety jest.
Znasz jakąś głupią blondynkę?
Uważaj.
<laughs>
Poza Anetą?
Uważaj i patrz. I, no, Marta.
Znam takie dwie, wiesz.
No.
No, podejrzewam, że tak.
Taką, wiesz, taką stereotypowo głupią blondynkę.
No nie, chyba tak, żeby mi jakaś tutaj jedna osoba bezpośrednio przyszła na myśl, to nie.
A chcecie posłuchać, co piszą o blondynce w internecie?
No nie wiem.
No, no.
No, ja znalazłam.
No chyba nie.
<laughs> Dawaj.
Blondynka to kobieta o jasnej barwie włosów, duszą lub ciałem we wczesnej fazie rozwoju intelektualnego. Z powodu swojej barwy włosów najczęściej jest przedmiotem żartów, które są głupie i krótkie, aby mężczyźni mogli je zapamiętać.
No podejrzewam, że to jest jakaś faktopedia, co?
Tak, dokładnie, no to jest media.
<laughs> No, to jest to.
Włosy o kolorach jasny blond, ciemny blond, srebrny blond, platynowy blond, płomienny blond, zgniły blond, jakikolwiek to jest, fioletowy blond, soczysty blond, niebiański blond, soczysty blond, ale to taki musi być...
Soczysty blond mi się podoba, to jest takie, tak. Po prostu ten, ten, te słowo soczysty jest bardzo często używane przeze mnie i soczysty blond to jest to.
A, po prostu. Mhm.
No, no.
Zabójczy blond, anieli blond, Blond blond oraz łysy blond. Nie wiem, jaki może być łysy blond.
Łysy blond. Widzieliście kiedyś łysą blondynkę?
A blond blond?
A blond blond to jest chyba taki, no już blond
Ja myślę, że to
Nie, to już, to jest...
razy dwa.
jest w ogóle coś, czego mężczyźni nie są w stanie ogarnąć.
To już tak.
Dla nich pomarańczowy, czerwony, łososiowy, różowy to wszystko jest czerwone.
Nie, mi się wydaje...
Nie, Adam?
Jaki? Pomarańczowy, a czerwony?
No, łososiowy, różowy.
Nie, no dlaczego?
Nie?
No wiesz, jaki to jest łososiowy?
No to jak masz łososia, to taki jak łosoś.
No i to znaczy, że jaki?
<laughs> No jaki? Opisz ten kolor.
Taki wyblakły, czerwony połączony z pomarańczowym.
O, wyblakły, no czerwony wyblakły, no jasne.
A co nie? Ale no wyblakły, no połączenie czerwonego z pomarańczowym, co nie? No jak nazwiesz no. A jak powiesz...
Ja bym powiedziała,
No jak powiesz, no już dobra, na samym początku powiedziałem, że jest to kolor łososia, nie? Dobra, a jak powiesz, że jest turkusowy, no to powiesz, że co? To jest jakaś odcień zielenie, zieleni i niebieskiego, tak? Coś pomiędzy, no, czy nie?
No turkus to jest taki, kurczę, bardzo jasny niebieski, ale lazurowy.
A właśnie, czyli niebieskie. Ja przed chwilą powiedziałem, że bardzo jasny czerwony, pomarańczowy, no a wy się przyczepiliście, no.
No, <laughs> no ale wyblakły czerwony, no to dla mnie jest tak bardziej już wpada, no nie wiem, no brudny taki róż <laughs> wyblakły. <laughs> Nie.
Wyblakły czerwony to róż. Dobra, no. <laughs> Tak, tak, dalej jedźcie po facetach, że nie potrafimy rozróżniać kolorów, no przecież.
Nie, dobrze.
A propos tego blond blondu, to to mi się wydaje, że to jest y, ta faza koloru, że jak dwóch facetów opowiada, jak dana kobieta wygląda i, i wiesz, była tam taka brunetka i taka blondynka, ale nie, że taka jakaś ciemna, tylko taki blond blond. I to jest to, dokładnie.
Tak, że taki blond, blond, no to każdy wie, o co chodzi.
I tak, więc
to podchodzi pod stan umysłu, nie?
Tak,
no to
Blond,
stan umysłu, blond,
tak,
blond to nie
blond.
no.
kolor, to stan umysłu.
Mhm. <laughs>
Więc mi się wydaje, ten opis i cała wyliczanka kolorów i sam blond blond jest bardzo taki wymowny, więc ja bym się go nie czepiał.
Tutaj a propos jeszcze tych kolorów znalazłam taką uwagę. Istnieje niebezpieczeństwo spotkania osobnika, który ukrywa swoje prawdziwe pochodzenie pod farbowanym kolorem włosów. Tak zwana sztuczna inteligencja.
Here you go.
No, także w ten sposób musisz uważać, Adam, jak tam, wiesz, te brunetki nie wszystkie wcale mogą być takie, na, na jakie wyglądają.
A, w ten sposób. To, to, to wy się, to wy się sztucznie ogłupiacie, rozumiem, roz, rozjaśniając swoją barwę, <laughs> tak?
To było w kawale ostatnim, czy nie?
Ja nie wiem, o sztucznej inteligencji tak, w ostatnim kawale mówiłam.
Tydzień temu, tak?
Hmm?
Mhm.
No, słuchałem.
Mm.
Nawet powiedziałbym, że na żywo. Nawet zacząłem, nawet zacząłem się śmiać na, po drugiej stronie reżyserki.
<laughs> O, dobrze. Już jak ty się zacząłeś śmiać z, tych, z tego, co ja mówiłam, no to ja już naprawdę się cieszę.
No. Nie, no mnie, mnie bardzo bawią takie kawały o strasznie niskim poziomie żartu, także <laughs> są najlepsze, wydaje mi się. I bardziej suchy kawał, tym ja się bardziej z takich śmieję, więc sorry, jakbyście chciały się jakoś popisać, to prawdopodobnie nie będzie mnie to śmieszyło.
Dawaj, Aneta.
Jeszcze? Dobra. Blondynka wraca roztrzęsiona do domu i mówi do swojego chłopaka. W ogóle nie da się jeździć po tym mieście. Skręcam w lewo, drzewo. Zawracam, drzewo. Wszędzie drzewo. Naciskam hamulec, próbuję cofnąć, odwracam się, drzewo. Spokojnie, kochanie, to tylko choinka zapachowa.
Bardzo suche, nie?
Jezu, ale dobre, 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 dobre.
Ale no kurczę, mnie ruszyło, no. Jeszcze jeden mam.
Daję radę.
Bo święta idą, nie? To choinka.
Jeszcze jeden mam, no choinki, o super. Blondynkę przyjęto do pracy przy malowaniu pasów na drodze. Pierwszego dnia pomalowała piętnaście kilometrów, drugiego trzy kilometry, trzeciego tylko jeden kilometr. Co się z panią dzieje? Coraz gorzej pani pracuje. E, tam, pracuję tyle samo, tylko do wiaderka mam coraz dalej. No.
Słyszałem, słyszałem, dobre.
Słyszałeś? No, taki wiesz.
No, ale dobry kawał.
Ale to jakby Aneta malowała pasy na ulicy, to myślę, że to by wyglądało dokładnie tak. Sorry, Aneta.
Szkoda, że nie widzicie mojej miny. Ale to porozmawiamy po audycji. Ja się rozliczę, ja z Adamem trenowałam karate, tak? Jak mówiliśmy, że się wcześniej tak, jak że się wcześniej znamy.
No, ładne cztery lata, czy coś takiego.
Także Marta, spokojnie. Pomalujesz te pasy razem ze mną.
No,
Nie ma, nie,
Będę nosić wiaderko.
dokładnie.
będziesz nosić te wiadro <laughs> w zębach.
Jak krasnal.
Aneta będzie wracała do tego punktu, w którym ostatnio wniosły.
No, <laughs> i tak się...
Także wszyscy są załatwieni.
O. No, milutko ogółem.
No dobrze, ponieważ Adam jest taką dobrą duszą dla naszej audycji, zgodził się tu dzisiaj przyjść, nagrał nam tekst do dżingla,
Nagrała to pani realizator, więc...
za co też ogromnie dziękujemy. Ja nie wiem, czy to moje krzesło tak skrzypi?
Tak, twoje.
Nie, to ty się, weź rusz się.
To twoje skrzypi.
Nie, ale już nie skrzypi.
No, ale skrzypiało, wiem, bo często sam na nim nagrywam i skrzypi.
Kurczę.
Tam jedno skrzypi tak, no,
sto pięćdziesiąt.
Przy, przynieś Aneta trochę oleju blond.
rzeczywiście.
I...
Z włosów blond.
<laughs> Ale to jest dobra, dobra opcja, weź tak nie myj je przez tydzień i potem wyciśnij i
I nasmaruj sobie zawiasy w
<laughs> w
Tak,
drzwiach.
krześle.
dokładnie, no ale to kurde, ty możesz mieć dreadowy jakiś taki. Nie, właśnie inaczej, nie?
Nie, właśnie to jest, to jest problem, że z dreadów dready się nie przetłuszczają, sorry.
No.
Nie?
Kurczę.
Nie.
To super.
Nie, tylko schną
Może zrobimy sobie
Nic, tylko blond,
cały dzień.
dredy.
blond dready.
No, ja polecam, tylko to trzeba mieć kręcone włosy, także no.
Dlaczego?
Tutaj z tych dwóch pań to Marta widzę, żeby sobie lepiej poradziła, bo masz trochę takie mniej proste od Anety, tak mi się wydaje. Ale masz chyba...
No, to chyba specjalista tu się trochę pomylił.
Nie wiem, masz słuchawki na głowie.
No.
I co? <laughs>
<laughs> To rzeczywiście, to Marta ma tylko włosy na uszach i jej teraz zasłaniają.
<laughs> Mam, mam problem z percepcją włosów.
<laughs>
<laughs> No widzę kucyk z tyłu, który się trochę kręci, no.
Dobra, nie masz. A dlaczego nie można zrobić z...
Dobra, nie wiem, można zrobić, ale się będą psuły po prostu. Trzeba, trzeba więcej atencji, trzeba więcej atencji im poświęcać,
A, to taka gorsza wersja. Mhm.
A jak włosy odrastają, to je trzeba jeszcze tam u nasady skręcać?
że wiesz. Tak, tak, dokładnie, trzeba tutaj tak.
To ile to roboty?
Tak, no więcej niż przy normalnym myciu i normalnym...
To dlatego on nie chodzi na randki. Bo on bierze dziewczynę i ta dziewczyna mu tam kręci paluszkiem.
Tak, bo on nie ma czasu. Aha! On ma ten, on nie chodzi na randki, tylko
To się szydełkiem kręci.
Szydeł.
<laughs> No, to takie, że ze starszymi koleżankami najlepiej chodzić.
szydełkiem? O, no, dlatego te babcie go tak lubią i mu wrzucają.
<laughs> Wszystko się łączy w jedną całość, no widzisz.
Wszy- o kurczę, wydało się dziewczyny, dobrze, to słuchaczki sześćdziesiąt siedemdziesiąt plus, zapraszamy z szydełkiem, zgłaszajcie się, tutaj Adaś, no, będzie działał.
Szydełko, szydełkować. Tak, moje, moje dredy czekają. es em esy wysyłajcie pod numer <laughs> pięćset siedemnaście.
<laughs> No i co? I dalej nie ma.
No, dalej nie ma. Nie, podejrzewam, że chyba nawet na stronie Morsa można znaleźć mój prywatny numer, także...
Nie, już teraz nie.
Nie?
Niestety, nawet maila twojego już nie ma.
Cholera, w zeszłym roku można było. No trudno.
<laughs> To nie można. Trzeba przyjść na Baczyńskiego, tak?
To on skrzypie.
No bo ja jestem nadpobudliwy i się tak trochę ruszam za dużo.
Skacze.
Z emocji.
No, z emocji to na pewno.
Blondynki dwie.
De Martois.
Martła.
Dumartin.
De Marde, je le papon.
No.
<laughs>
Tu, e, po włosku tulismanore. Tu, no tulismanore, no kurczę, nie znam.
Co? <laughs> Okej.
No, tulismanore.
Okay. A wczoraj byłem w tym, w kościele mariackim i tam jakiś ksiądz po arabsku i po włosku właśnie też kazanie mówił, także tulis manory było bardzo dobre.
Mhm.
I co chwilę było jakieś tutti frutti minare, coś, także jestem, <laughs> jestem na bieżąco z włoskim jakby co, także...
Ta, dim... <laughs> Po francusku to umiem tylko jalousie.
Żaluzje.
<laughs> Nic więcej. Nie, sorry, je m'appelle Annette.
Żule w taksi, sezamki.
O, tak, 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 to, to, to te klimaty.
A propos piosenki, właśnie, Adam. Mamy prośbę do ciebie.
Tak.
Chcemy, żebyś jako pierwszy zaczął z nami blondynkami układać naszą blond piosenkę.
Przypadkowo się składa, że akurat mam gitarę ho, ho, ho ze sobą.
Co za zbieg okoliczności!
Bieg okoliczności!
Drink, drink. Powinienem tutaj dograć coś teraz. Za daleko stoi niestety, ale zaraz, zaraz się zajmiemy tym.
Dobra, Adam, szybko, jakiś rym o blondynce.
Dame. O Boże.
Blondynka to dziewczynka.
Nie, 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 niech, niech tu się kolega wykaże, dawaj.
A, nie umiem rymować po polsku. Moje teksty są zwykle angielskie.
No niestety.
E... Ej, no nie wiem, naprawdę. Um...
Może coś o nas w studiu. O dwóch blondynkach napiszemy.
O strach, ja nie wiem. E...
Siedzą dwie blondynki.
Takie fajne dziewczynki.
Tema z tymi dziewczynkami.
<laughs> No, no nie wiem, no co mam...
Um...
Chcą od Adama dobre dźwięki.
<laughs> O Boże, nie, to już zbyt górnolotne. E... Mm... No nie, nie, ja się poddaję, to jest... Nie potrafię, nie potrafię, jestem słabym e, improwizatorem muzycznym.
Ale Adam, nie możesz się poddać. No kto, no jak nie ty? No tutaj każdy gość będzie pomagał nam układać naszą piosenkę.
Musicie mi pomóc ewentualnie.
No dobra, mamy blondynkę. Rym do blondynka.
No. E, e, e.
Yy.
I nie dziewczynka.
No, dobra, ja tam zapisuję. Siedzą w studiu.
Dwie blondyny.
Tak, dwie blondynki.
Może być blondyny, może będzie łatwiej z rymem.
Do, do blondyny chyba łatwiej coś będzie.
Dobra, blondyny. Siedzą w studiu blondyny.
Adama męczyły te dwie dziewczyny.
O, i już.
No i dalej.
Ej, a zaśpiewaj to.
Mm.
<laughs>
Czekaj, najpierw mu napiszemy.
Czekaj, siedzą w studiu blondyny, Adama męczyły
<laughs> Krze...
Te dziewczyny.
te...
Te dwie podłe dziewczyny.
Oho,
<laughs>
Jak możesz?
oho. To będzie piosenka o nas i o naszych gościach.
Krzesła pod nimi wciąż yy, skrzypiały, tak te dziewczyny wciąż na nich siedziały.
<laughs>
<laughs> Same chciałyście.
Krzesła jak? Co?
Krzesła pod nimi wciąż skrzypiały.
Bierz gitarę.
Krzesła pod nimi wciąż skrzypiały.
Gadały tak przez pół godziny.
Gadały tak.
Przez pół godziny.
Chciały, i chciały wymyśleć nadludzkie rymy.
No.
Padumcyk, moja płodność dzisiejsza została wyczerpana, przykro mi. <laughs> No jak mam śpiewać?
Dobra, śpiewaj, Adam. Zaraz ci dam tekst.
No, trzeba podegrać jeszcze.
No to tam podegnę, nie wiem. Ty jesteś muzykiem, a nie ja.
To zaraz.
Siedzą w studiu blondyny. Adama męczyły te dziewczyny. Krzesła pod nimi wciąż skrzypiały.
Ale nie, tam ten druga, druga linijka. Jak, jak masz pierwsze?
Tam nie było tych podłych.
No właśnie, i to, to jest trochę, wiesz, zaburzasz koncepcję.
Ale to antyreklama dla nas.
No.
To nie, to nie
Nie, to nie
Dobra, chytre, chyt, chytre już
zadziała.
przejdzie, słuchaj, to nie przejdzie.
jest lepiej.
Chytre? Ja bym ci serce na dłoni
No.
Ciekawe, ciekawe.
oddała, Adam. Co ja ci powiedziałam na jednym z naszych spotkań ogniskowych?
Ciekawe.
Zapytałam się, czy szukasz żony.
<laughs> Tak.
Co ty mi wtedy, co ty mi wtedy powiedziałeś? Nie wiem, czy pamiętasz.
Chyba, chyba, chyba to już było późno, <laughs> żebym
Ty mi
O
pamiętał.
powiedziałeś, że w tej kolejce stoi tyle dziewczyn, że mogą się ewentualnie ustawić na końcu kolejki.
proszę.
Tak mi powie...
Ja tak ci powiedziałem.
Poważnie tak powiedział, a to
Tak mi właśnie powiedział.
To ja nie pamiętam, ja nie pamiętam, widocznie za dużo soku
amant, no.
Tak mi powiedział.
wypiłem wtedy.
To taki z niego amant.
Hmm?
No widocznie była, była jakaś głęboka ironia w stosunku do mojej osoby.
Więc proszę mi nie mówić, że ja jestem chytra.
Wiecie co, zrobimy tak. Siedzą w studiu atrakcyjne blondyny, Adama męczyły te ciekawe dziewczyny. O, i tak może będzie lepiej, co? Do zaśpiewania.
No dobra, reda- redaguj, redaguj.
Siedzą w studiu atrakcyjne blondyny, Adama męczyły te ciekawe dziewczyny. Krzesła pod nimi wciąż skrzypiały, gadały tak przez pół godziny i chciały wymyśleć nadludzkie rymy. <laughs> Nie wiem, czy to ma sens, ale okej.
Dobra, ale jak... Proszę bardzo, niech wymyśli teraz melodię i niech gra, śpiewa. A my jeszcze może...
Adam, mamy kolejny konkurs, który sponsoruje firma Ziaja. Tym razem do wygrania jest seria kosmetyków jego.
Moje?
To nie... <laughs> dla, dla
Dla panów.
A, okej, spoko.
panów, tak, jeszcze nie twoje, ale możesz wygrać.
No dobra, no.
Ale jest problem, bo trzeba napisać, na jaką najbardziej romantyczną randkę zabrałeś swoją dziewczynę.
Piosenkę. O mój Boże.
A zgłoszenia wysyłajcie na adres randka z blondynką małpa w p kropka p l.
No to ja już odpadam chyba po dzisiejszym odcinku.
Już się wydałeś, tak?
<laughs>
Wierzymy, że jednak wzniosłeś się na meandry kreatywności i zabrałeś kiedyś jakąś dziewczynę na super randkę.
Ewentualnie, ewentualnie moje, moje, moje meandry kreatywności wymy, wymyślą sobie usiądę za dwie godziny.
Tak, najatrakcyjniejszą randkę.
<laughs> Dokładnie.
Mhm.
No
Dobrze.
A może
co, zawsze to może być jakaś koncepcja na przyszłość.
Na razie posłuchamy twojej koncepcji naszej piosenki o blondynce. Żegnają się z wami
Aneta Filipkowska.
Adam Kalinowski.
i Marta de Martin. Do usłyszenia.
Siedzą w studiu atrakcyjne dwie blondyny, Adama męczyły te ciekawe dziewczyny. Dziewczyny, ciekawe dziewczyny.
Krzesła pod nimi wciąż skrzypiały, skrzypiały, skrzypiały. Tak niespokojnie na nich siedziały. Gadały tak przez pół godziny. Chciały wymyśleć ciekawe rymy.
To była blondynka, ten kolor włosów tak słodki sprawiła, że miałem wakacje koloru blond.
Randka z blondynką.